Jest ze mną Polski Pingwin? What the fuck?
Surprise, motherfucker.
Siemanko wam wszystkim bardzo serdecznie z tej strony Mr. Play Games, a inaczej Tiacze, what the fuck. No wiecie, no to ja będę przyszedł do... no to wiecie. Bo to jest taki mój świat kreatywny, otóż stworzyłem sobie tutaj miasto, ale przejdźmy do rzeczy. Ja w tej otóż serii, na tym oto moim pięknym świecie
Surprise, motherfucker.
będę prezentował mody, nie mody tylko, no mody też może kiedyś, ale takie różne craftingi, wiecie, o co mi chodzi? No nie, że to w stylu jak skraftować mieczyk. Otóż na przykład jak skraftować ten takie oto minecarty i ten tory, nie? No wiecie. Te i te tory. Dobra, no to przejdziemy do torów, a potem do minecartów.
Surprise, motherfucker.
Tak więc tak, do tego otóż craftingu torów elektrycznych i torów zwykłych potrzebujemy następujących itemy: żelazo, patyki, złoto i redstone. Craftujemy to w taki oto sposób. Jak tutaj widzicie. No to dobrze, no to weźmiemy sobie ten materiał, no i skraftujemy. Nie wiem, czy ja dobrze tutaj podałem, ale chyba raczej tak. Dobrze. Kraftujemy. Dajemy patyczek tutaj. To jest sposób na zwykłe tory. Tak. I sposób na elektryczne tory jest następujący. Tak, bardzo. No i mamy elektryczne tory, możemy pobawić się. I no teraz przejdziemy do minecartów.
Surprise, motherfucker.
Tak więc tak. Minecarty craftujemy w taki sposób. Ale co z tymi itemami? Otóż to. No, dajemy tutaj, dajemy minecart. No i TNT na przykład do góry. No i mamy wagonik z TNT. Goddammit. Dobra, weźmiemy sobie tyle, trochę tego, trzy, tak? Trzy, dobra. No i tak idzie z innymi. To jest chest, to jest hopperem i to będzie z piecykiem. Jeszcze o jakimś zapomniałem. No i to były wszystkie minecarty, no już nie będę pokazywał. Jeśli coś was gryzie, no coś, z czym macie problemy, na przykład crafting, nie wiem, crafting table, robi się akurat z takiego bloku się robi crafting table, jaki tutaj leży. Z takiego bloku robi się crafting table.
No dobrze, no to wiecie, no to ja bym kończył już nasz poradnik. Z moim strażnikiem, weź się pożegnaj, nie no, napisz elo, siemano, cześć. Yo, teacher, tu nauczysz się craftingu, powodzenia. Tak, ja już wiem crafting, trochę. Dobra. Chcecie tego więcej, no to łapkujcie. Chcecie, coś was zgryzie, nie wiecie co craftować, to powiedzcie, ja postaram się wam to w tym pomóc. No to tak, no to cześć.